Szymon, ochłonąłeś już po KSW?
Ja wiem, czy ochłonąłem, ja na zimno podchodzę do roboty, którą mam wykonać i nie powiem, żeby był jakiś wybuch euforii po zwycięstwie, czy jakieś tego typu rzeczy. Nie, zadanie wykonane i przygotowuję się do następnych.
No właśnie, przemyślenia, co dalej?
Nie wiem, no na razie wydaje się, że w tym półroczu nie zawalczę. Chyba żeby ktoś wypadł z rozpiski z którejś z gal, ale tego nikomu nie życzę. Mam nadzieję, że każdy w zdrowiu dotrwa i zawalczy swoje walki, a ja pewnie po wakacjach.
Jak spokojnie obejrzałeś sobie walkę z Pudzianem, to jakie wnioski, co byś poprawił?
No, trudno powiedzieć, co bym poprawił. Generalnie bardzo dobrze zawalczyłem. Wiele bym nie musiał poprawiać, bo tak jakby walka zmierzała dla mnie w dobrym kierunku. No ale pewnie jakoś lepiej byłem przygotowany na to, że nie jest wymiana ciosów Mariusza intencją, tylko schodzenie do nóg czy do klinczu i wtedy pewnie więcej ciosów z dołu bym bił i mniej może wskakiwał z ciosami, ale to się tak łatwo mówi po walce.
Słuchaj, powiedziałeś przed chwilą, że w tym roku nie do końca chcesz walczyć albo nie do końca jest szansa powalczyć.
W tym półroczu, w tym półroczu.
W tym półroczu, tak, tak. A czy takie plany troszeczkę dalsze na 2020?
Znaczy, ja mam w kontrakcie jeszcze 3 walki z federacją i wydaje mi się, że te 3 walki powinny się odbyć do końca 2020, ale w jakich one będą terminach, z jakimi przeciwnikami, w jakich kategoriach wagowych, to dzisiaj chyba nawet wróżbita Marian czy wróżbita Tomasz nie byłby w stanie tego powiedzieć.
No ale to jeżeli w tym roku już nie zawalczysz, to w tym półroczu, przepraszam.
Nie, nie, w tym półroczu. W tym półroczu. Mam nadzieję, że w drugim półroczu, że zawalczę.
Mhm. Okej, no bo się robi bardzo ciasno z tymi terminami na 3 walki. Będzie bardzo intensywnie wtedy, nie?
Nie, no jest półtora roku, no mniej więcej co pół roku walka, także generalnie jeśli mi zdrowie dopisuje, to mogę walczyć co 2 miesiące, to nie ma znaczenia.
No tak, no. Aha.
Może być, że jakaś czasami jest dłuższa przerwa, a potem są dwie walki w krótszym odstępie. No dzisiaj nie mam tego zaplanowanego jeszcze szczegółowo.
Dzisiaj rekreacyjnie bardzo pomagasz Fundacji Różalskiego. Skąd się wziął pomysł i jak to wszystko wygląda? Bo to jest pierwsza taka impreza, jeżeli chodzi o tą markę Dzikie Koty.
To w ogóle jest finał całej akcji, bo Crux Difference stworzył 100 unikatowych kalendarzy na rok 2019, w których były zdjęcia Michała Lorda Oleksiejczuka, Michała Materli, Marcina Różalskiego i moje. I można było licytować <clears throat> te wyjątkowe kalendarze. I z tej licytacji bodajże ponad 60 tysięcy złotych udało się uzyskać.
I te kalendarze jakby były opatrzone tym hasłem Dzikie Koty i dzisiaj jest jakby finał tej akcji po prostu.
Mhm.
Jeszcze też z tym związane, ponieważ są tutaj też ludzie, którzy te kalendarze licytowali, ale chcieli jeszcze dodatkowo wesprzeć akcję i Crux Different to wszystko zorganizował, a w połączeniu oczywiście z Steakhouse'em, dlatego tu dzisiaj jesteśmy.
Lubisz pomagać?
Słuchajcie, no najłatwiej się pomaga wtedy, kiedy ciebie to gdzieś mocno nie obciąża, a teraz mam taki luźniejszy okres, jest sobota wieczór, mogę przyjść, super zjeść i jeszcze dzięki temu pomóc, to no, nie może być lepiej.
No więc właśnie, bo pytam, bo jesteś człowiekiem znanym, jesteś olimpijczykiem, masz pewną markę, tobie jest bardzo łatwo wyjść i pomóc, nie? Bo to jest jakby, wiesz, no dużo cię to nie kosztuje, nie?
No nie, w ogóle mnie to nic nie kosztuje i na pewno nie jest to trudne.
No więc właśnie.
Także jeśli tylko mam czas, bo to z tym zawsze jest krucho, to zawsze chętnie pomogę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.